W końcu jakieś punkty. Zremisowaliście z Legionovią 1-1. Oni najpierw wam strzelili, potem wy wyrównaliście. Tak naprawdę po tej bramce na 1-1 mogliście jeszcze zrobić coś, co pozwoliło wam nawet 3 punkty wywieźć z Legionowa. Trenerze, krótki komentarz pomeczowy.
No tak, myślę, że pierwsza połowa nie najlepsza w naszym wykonaniu, trzeba to sobie jasno powiedzieć. Dwie ostatnie porażki jakby tutaj na pewno miały wpływ na funkcjonowanie zespołu. <clears throat> Niestety to było widać. Jakby drobne korekty, też sposób myślenia zespołu w drugiej połowie był zupełnie inny. Tak, dążyliśmy do zdobycia bramki. Po zdobyciu bramki, co mnie bardzo cieszy, dążyliśmy do wygrania tego spotkania i to było widać. Cała druga połowa, można by powiedzieć, pod nasze dyktanto, cała pierwsza pod dyktanto Legionovii zasłużony remis. My się bardzo cieszymy, bo no jakby nie patrzeć, Legionovia to zespół, który chce awansować. Tak, na pewno to jest cel Legionovii. Nasz jest na razie, podkreślam, zupełnie inny, ale wiemy, że stać nas na bardzo dobre granie na tak trudnym terenie.
A co zadecydowało, że w tej drugiej połowie wzięliście się do roboty, czyli poprawiliście troszeczkę skuteczność, raz się udało, mogliście potem ewentualnie jeszcze skorzystać ze swoich sytuacji, no czy te zmiany, czy jakieś szatniowe jakieś wyjaśnienia dochodzące do głowy zawodników?
Nie, jakby wiadomo, że tutaj czasami jest nerwowo, akurat u nas było spokojnie, wiedzieliśmy, że stać nas w drugiej połowie na bardzo dobre granie, tak? Proste założenia, które zaczęły nam funkcjonować, tak? Zbieraliśmy drugie piłki, byliśmy agresywniejsi. To na pewno było widać i z tych drugich piłek żyliśmy, tak? Od razu wprowadzenie, dobre wprowadzenie było celne, te pierwsze podanie było celne i tak strzeliliśmy bramkę. Nas jakby charakteryzuje to, <clears throat> że musimy walczyć o każdą piłkę, walczyć o każdy centymetr boiska, bo wiemy, że tutaj nikt nic nam nie da za darmo. I ja chcę, żeby Sokół Ostróda był takim zespołem, który będzie panował od pierwszej minuty do ostatniej, ale bez takiej sfery wolicjonalnej, bez agresywności, bez doskoku. Niestety tego nie da się zrobić tylko czysto piłkarsko, więc cieszę się, że to nam zafunkcjonowało i te aspekty piłkarskie za tym poszły.
A jeżeli chodzi o kadrę, czy po tym spotkaniu niektórzy zawodnicy zaliczą absencję, jeżeli chodzi o po kartkach, czy
Tak. Mamy absencję.
nie przeszkodzi wam to w kontynuowaniu zdobywania punktów?
To znaczy od początku, jak przyszedłem do Sokoła, mówiłem w szatni, że każdy z piłkarzy, który jest w kadrze, dostanie szansę. I to jest naturalne. Ktoś wypada za kartki, ktoś dostaje szansę i tylko pytanie, czy ją wykorzysta. To jest sport. Ja sam grałem w piłkę przez wiele lat.
na wyższym poziomie i doskonale wiem, jak ważne są te momenty w piłce, jak ważny jest ten moment, kiedy ktoś wypada, a ty wskakujesz. I to jest kluczowe, żeby to po prostu wykorzystać. Ja chcę, żeby zespół mentalnie był tak skonstruowany, żeby nie odpuszczać i żeby ta rywalizacja była bardzo mocna, bo ona tylko może podnieść jakość zespołu.
Gratuluję zdobycia jednego punktu na trudnym terenie, no i bezpiecznej podróży.
Dziękuję pięknie.